Jesteśmy zewsząd bombardowani wyborami prezydenckimi. Wyborami prezydenckimi, które już w maju, w czerwcu, jeśli będzie druga tura, odbędą się w Polsce, ale wyborami, które ze względu na bardzo długi czas, możliwość zbierania podpisów, mogą okazać się peletonem nie kilku kandydatów, ale nawet i kilkunastu kandydatów, więc każdy będzie mógł sobie znaleźć swojego. Ale jesteśmy tym atakowani nawet na naszym kanale. Bardzo często pojawiają się komentarze, żebyśmy kogoś poprzeć czy nie poprzeć. Jak to wygląda? O tym w dzisiejszej krystalizacji.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
No tak, mamy wybory jak co 4, co 5 lat w tym przypadku. Dzięki, czy ktoś by powiedział przez marszałka Hołownię, jest bardzo dużo czasu na zbieranie tych podpisów. Z reguły jest to bardzo krótki okres. Teraz jest do kwietnia możliwość zbierania, więc można się spodziewać, że bardzo wielu kandydatów, jak na nasze warunki, być może nawet kilkunastu, zarejestruje się w wyborach prezydenckich. Czym to będzie skutkowało? Będzie to skutkowało tym, że jest większy pluralizm, są większe możliwości wyboru kandydata trochę bardziej zbliżonego, bo warto to na pierwszy punkt podkreślić. Przy nawet kilkunastu kandydatach nie znajdziemy kandydata, który będzie idealnie takim, jak my chcemy, no chyba że sami wystartujemy, bądź będziemy mieli pełnię władzy nad umysłem danego kandydata, to już trochę trudniejsze. Będzie tych kandydatów sporo, są oni bardzo różni, komu się uda zebrać te podpisy, jeszcze zobaczymy, ale nie ulegajmy, i to jest drugi punkt, nie ulegajmy tej presji, którą formułuje wielu kibiców, wielu ludzi, którzy co 4 lata budzi się na te wybory. Nie ulegajmy ich presji, że musimy poprzeć tego kandydata czy tego kandydata, bo te wybory prezydenckie w maju, w czerwcu się skończą i miną i zainteresowanie większości ludzi, którzy nie interesują się tak bardzo polityką, także minie, ale w ich pamięci pozostanie to, z czyim nazwiskiem związaliśmy swój wizerunek. Nie chodzi mi o to, żeby zrażać kogoś do zaangażowania w kampanię tego czy innego kandydata. Bardzo często sugerujecie nam, ocencie tego, ocencie tamtego. Na pewno gdzieś tam jakaś ocena wyborów czy poszczególnych programów, a przede wszystkim tego, co dany kandydat czy grupa kandydatów chce zrobić, gdzieś to pewnie się u nas pojawi. Ale Zachowajmy w tym wszystkim obiektywizm i wiarygodność. Jeśli ktoś prowadzi kanał w internecie, nie może sobie pozwolić na utratę wiarygodności, bo część naszych widzów jest z tak zwanego lewa, ktoś by powiedział z tak zwanego prawa są inni, inni się określają jako radykalne centrum, czy jakkolwiek. Bardzo wiele etykietek, ale to, co łączy naszych widzów, zainteresowanie materiałami spoza głównego nurtu, to jest chyba to, co najbardziej ich jednoczy. I spoza tego głównego nurtu oczywiście możemy podzielić kandydatów głównego nurtu, trochę głównego nurtu i nurtu, powiedzmy, zupełnie przeciwnego, ale zdajmy sobie sprawę, i tu się kieruję ten apel do części naszych widzów, że na naszym kanale jest pluralizm, na ile oczywiście możemy sobie na niego pozwolić, bo każdy jakieś poglądy ma i nie będziemy się angażowali w kampanię tego czy tamtego kandydata, żeby nie stracić waszego zaufania, nie stracić w waszych oczach i także wy zastanówcie się, czy warto jest zaangażować się jako taki bardzo zagorzały kibic w kampanię tego czy tamtego kandydata, ponieważ wybory prezydenckie nie są tak naprawdę aż tak znaczące w polskich warunkach, jak choćby wybory parlamentarne. Tyle tylko, że ja doskonale sobie zdaję z tego sprawę, że tutaj jest jeden kandydat, jeden głos bądź dwa, w przypadku dwóch, którzy przyjdą do drugiej tury, a nie więcej. I łatwo jest postawić taki <laughs> zero-jedynkowy podział. Ten jest dobry, ten jest zły. W wyborach parlamentarnych to już jest poważniejsza gra, to już nie są warcaby, tylko szachy, bo trzeba się dogadać, stworzyć listę, zaangażować się, mieć jakieś kadry. Tylko że to jest prawdziwa polityka. A to, że ktoś będzie prowadził happening w wyborach prezydenckich, ktoś będzie schodził do centrum, a ktoś inny będzie w tym centrum, to nie ma dużego znaczenia. Przejdzie dwóch i wszystko będzie się ogniskowało w drugiej turze, ale my nie możemy w tym wszystkim stracić głowy, dać się ponieść emocjom i położyć na szali naszą wiarygodność tylko dlatego, że ktoś nam się dziś wydaje super kandydatem, zbieżnym z naszymi poglądami, ale to, co mówił wczoraj, to trochę ma mniejsze znaczenie, ale to, co on będzie mówił jutro, właśnie chociażby w kontekście wyborów parlamentarnych, ma dużo większe znaczenie i tym się trzeba zainteresować. Ale my, jako Wbrew Cenzurze, pozostajemy w tej sferze dziennikarsko-publicystyczno-analitycznej, bo to też jest potrzebne i łączenie mocnego zaangażowania politycznego z tym, co my robimy, jest bardzo trudne i wielu też widzów oczekuje, że tego nie będziemy mieszać, bo jeść groch z kapustą nie każdy lubi, więc to jest taki apel ode mnie, drodzy widzowie, szczególnie mocno zaangażowani w tę kampanię, że warto jest dyskutować, Warto jest zastanawiać się, który kandydat jest dobry. Tych kandydatów będzie bardzo wielu. Każdy sobie kandydata znajdzie, pewnie coś tam ocenimy wszyscy wspólnie, jak to wyszło, ale nie ma co się aż tak zapalać, obrażać się na kogoś, że ktoś kogoś popiera, nie popiera, bo te wybory przeminą, my jesteśmy dalej, Polska jest przede wszystkim dalej, te sprawy, którymi się zajmujemy, są długoterminowe i stawiać na szali swojego dobrego imienia, swojego zaangażowania, swojego czasu, pieniędzy. Trzeba to głęboko przemyśleć, głęboko się nad tym zastanowić, nie zapalać się, nie napalać się na krótko, bo można się bardzo rozczarować, a takie zaangażowanie w polityce czy w jakiejś sferze publicznej ja od wielu lat obserwuję. Im bardziej ktoś nie podchodzi krytycznie do tego, co robi, tym szybciej się wypali, tym szybciej zrezygnuje. Na tych wyborach Polska się nie kończy i gramy dalej. Do zobaczenia.
Portal Myśl Polska Info wraca po niemal 3 latach nielegalnej blokady. Bieżące omówienia, myśl polityczna, historia, kultura i geopolityka. Wszystko starannie przygotowane przez nasz zespół redakcyjny. Myślpolska.info. Głos realizmu.